Las Kumiecie jest wyjątkowym miejscem w Gołdapi i w tej części Polski. Tutaj się fantastycznie splata historia tego miejsca, naznaczona także II wojną światową, ale i kawał sportów w Warmii i Mazurach. To tutaj, na trasach biegowych utrzymywanych przez Ośrodek Sportu i Rekreacji w Gołdapi, rozgrywa się najstarsza zimowa impreza i jedna z największych zimowych imprez w tej części Polski. Bieg Jaćwingów. 25. raz odbył się w Gołdapi w 2012 roku, ale jego historia rozpoczyna się w roku 1979. Brak śniegu w kilku latach spowodował, że impreza niestety została przerwana, ale jest cały czas kontynuowana. W tej najważniejszej i największej imprezie zimowej na Warmii i Mazurach udział brali przedstawiciele prawie wszystkich nacji w Europie. Wiele razy wygrywali tutaj także Litwini, między innymi w 2012 roku. W obecnym roku wygrał Simonas Nervidas z Litwy, ale także i wielu Rosjan, także i wielu przedstawicieli innych nacji brało udział w tej wyjątkowej, fantastycznej imprezie. Poruszamy się teraz po lesie Kumiecie, miejscami, gdzie biegną trasy biegu Jaćwingów od wielu, wielu, wielu lat. Najdłuższą trasą jest 5-kilometrowa pętla, którą w biegu głównym narciarze pokonują aż 4 razy. Najlepszym zajmuje to, a jest to dystans około 20 km, około 40 minut. Wydawałoby się to dużo albo i niedużo, to zależy od zaawansowania narciarza. Ale chcę powiedzieć, że są to trasy bardzo wymagające. Jest wiele podbiegów, jest wiele miejsc, które wymagają dobrej techniki i dużej wytrzymałości. Dlatego tak są cenione i tak są lubiane przez narciarzy. Gołdap to nie tylko bieg Jaćwingów, to także całe mnóstwo zawodów narciarskich, biegowych, przede wszystkim tutaj, ale także i na Pięknej Górze, na której działa ośrodek narciarstwa zjazdowego. Teraz dojeżdżamy do rozwidlenia dwóch tras, po której się odbywa. W lewo moglibyśmy skręcić na trasę 1,5-kilometrową, z którą się łączy także trasa 5-kilometrowa, którą teraz przejedziemy sobie po bardzo uroczym i malowniczym lesie Kumiecie.
Zupełnie obecny widok za oknem samochodu nie przypomina tego, który możemy zobaczyć zimą, kiedy jest tutaj, dominują dwa kolory. Jest biel, Gołdap ma ten walor, tę przewagę nad innymi częściami naszego regionu, a może nawet i Polski północno-wschodniej, że tutaj bardzo długo zalega śnieg. Możemy organizować zawody narciarskie od grudnia aż po połowę marca. Tak było chociażby w 2011 roku, gdzie ostatnie zawody narciarskie Mistrzostwa Gołdapi zostały zorganizowane 14 marca. Trasy utrzymywane są przez cały sezon zimowy, także miłośnicy biegów narciarskich mogą tutaj trenować od momentu, kiedy tylko spadnie pierwszy śnieg, aż często do późnej wiosny.
Zdarzało się, że jakiś z zawodników trafiał na stronę rosyjską?
Szczęśliwie nie. Szczęśliwie nie, ale to wszystko dzięki fantastycznym ludziom, którzy pracują przy tym biegu od bardzo wielu lat. Jedną z najbardziej zasłużonych osób dla tego biegu jest pomysłodawca i od bardzo, bardzo wielu lat, właściwie od zawsze komandor tego biegu, pan Lech Iwanowski. Pracownicy Ośrodka Sportu i Rekreacji, Lech Kowalczyk, Zdzisław Sadowski, lekarz bardzo wieloletni tego biegu, zawsze dbają o to, żeby trasy były profesjonalnie przygotowane i zawsze dbają o to, żeby były profesjonalnie oznakowane. Nie ma możliwości pomyłki. Nie ma możliwości pomyłki. Mówiłem o tym, że teraz trasa, cały bieg to są 4 okrążenia na 5-kilometrowej pętli, ale początkowo bieg był rozgrywany techniką klasyczną, do której chcemy wrócić, ponieważ to ona jest najbardziej popularną i najbardziej naturalną. Nie trzeba wielkich umiejętności, trzeba po prostu utrzymać się na nogach i odpychać kijami. I już możemy biec. Natomiast wcześniej bieg był rozgrywany poprzez jedną pętlę, 20-30 kilometrową i nawet wtedy się nie zdarzały pomyłki z przekroczeniem granicy.
To jest jeden z moich ulubionych odcinków biegu Jaćwingów. Podbieg, który pokazuje charakter prawdziwych zawodników. Muszę wspomnieć o bardzo życzliwych pracownikach Lasów Państwowych. Dzięki współpracy i dzięki ich życzliwości udaje nam się utrzymywać w dobrym stanie przez cały rok trasy. Możemy liczyć zawsze na ich pomoc i współpracę, a w 2012 roku po raz pierwszy udało nam się wspólnie zorganizować przy okazji biegu Jaćwingów Mistrzostwa Leśników w biegach narciarskich. To fantastyczni ludzie, którzy ogromnie dużo serca i sił wkładają w to, aby ten las kwitł życiem nie tylko dzięki zwierzętom, roślinom, ale także dzięki użytkownikom, ludziom. Bieg Jaćwingów to nie tylko bieg główny, gdzie najlepsi seniorzy i seniorki mogą powalczyć o trofea, ale także i biegi dziecięce, biegi młodzieżowe w kategoriach wiekowych dostosowanych do rozwoju fizycznego, do rozwoju wiekowego. Nie tylko te 20 km, które mogą wydawać się, że dla niektórych narciarzy będą przekraczały możliwości fizyczne, ale także i bieg na 10 km, tak jak mówiłem, biegi dziecięce dla najmłodszych, aż po tych najlepszych seniorów. Ale Gołdap to nie tylko bieg Jaćwingów, Gołdap to nie tylko Liga Biegów Przełajowych, to nie tylko Cross Gołdapski, o którym mówiłem, ale także i fantastyczna impreza sportowa, jedyna niepowtarzalna, jakim jest międzynarodowy bieg na dystansie półmaratonu Gusiew Gołdap. Jedyny bieg, który początek swój bierze za granicą w obwodzie kaliningradzkim Federacji Rosyjskiej, a meta jest usytuowana w Gołdapi.
Wyjątkowy dlatego, że bieg przebiega przez granicę. Biegacze w tym czasie się nie zatrzymują. Start następuje w obwodzie kaliningradzkim. Jest to wyjątkowa, fantastyczna impreza, na którą także serdecznie zapraszam.